Dziś zgłębimy intrygujący i tajemniczy temat. Jaki był świat przed potopem? Czy zastanawialiście się kiedyś, jak żyli ludzie, którzy istnieli przed wielką powodzią, która na zawsze zmieniła historię ludzkości? Czy to możliwe, że geografia, klimat, kultura, religia, moralność, a nawet technologia różniły się od tego, co znamy dzisiaj? Jaka była ich duchowość i relacja z boskością, zanim Bóg zesłał potop, aby oczyścić ziemię? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się faktom i zagadkom dotyczącym przedpotopowego świata w oparciu o Biblię, starożytne teksty i niektóre badania naukowe. Zostań z nami do końca, bo to, co odkryjesz, może cię zaskoczyć w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Zanim zaczniemy, chcę przypomnieć, jak ważne jest zasubskrybowanie kanału, pozostawienie lajka, włączenie powiadomień i udostępnienie tego filmu znajomym. Dzięki temu więcej osób będzie miało dostęp do tej fascynującej podróży przez starożytność. Przygotowani? Przejdźmy więc do historii. Na początek, jedną rzeczą, której wielu nie wie o świecie przed potopem, jest to, że życie bardzo różniło się od tego, co znamy dzisiaj, zwłaszcza jeśli chodzi o długowieczność człowieka. W tamtym czasie ludzie żyli niezwykle długo, co naszym współczesnym oczom wydaje się niewiarygodne. Biblia wyjawia nam, że patriarchowie żyjący przed potopem osiągnęli wiek znacznie przekraczający jakąkolwiek obecnie oczekiwaną długość życia, często dożywając ponad dziewięćset lat. Fakt ten budził na przestrzeni wieków wielką ciekawość i spekulacje, zarówno wśród teologów, jak i naukowców badających teksty biblijne i starożytne. Na przykład Adam, pierwszy człowiek stworzony przez Boga, dożył dziewięćset trzydzieści lat, co pokazuje, że życie ludzkie w tamtym okresie opierało się na warunkach fizycznych i duchowych, które bardzo różniły się od naszych. Jego syn Set, który kontynuował ród, wzywał imienia Pana, żył dziewięćset dwanaście lat. Metuszelach, powszechnie uznawany za najdłużej żyjącego człowieka w historii, osiągnął niesamowity kamień milowy wynoszący dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat, będąc dziadkiem Noego, człowiekiem, którego misją było ocalenie ludzkości przed zagładą poprzez arkę. Szczególnie Metuszelach ma interesującą symbolikę. Jego imię, które można przetłumaczyć jako kiedy umrze, nadejdzie sąd, przez wielu uczonych jest postrzegane jako swego rodzaju zwiastun potopu. Co ciekawe, Metuszelach zmarł w tym samym roku, w którym rozpoczął się potop, co sugeruje, że jego życie było przedłużeniem ówczesnej cierpliwości Boga wobec grzesznej ludzkości. Doświadczył prawie tysiąca lat historii ludzkości, będąc świadkiem rosnącego zepsucia ziemi, którego kulminacją był sąd Boży.
Natomiast Noe, który odegrał kluczową rolę podczas potopu i został wybrany przez Boga do zachowania życia na ziemi, żył dziewięćset pięćdziesiąt lat. Jego długowieczność i posłuszeństwo są często postrzegane jako oznaki łaski Bożej dla niego i jego rodziny. Te zaskakujące liczby dotyczące życia patriarchów przed potopem skłaniają do refleksji nad tym, jak ówczesne środowisko ziemskie sprzyjało dłuższemu i zdrowszemu życiu. Wielu uważa, że planeta miała zupełnie inne właściwości atmosferyczne i geologiczne niż obecnie, co również pomogłoby w utrzymaniu tej długowieczności. Oprócz warstwy pary wodnej, która chroniła Ziemię przed promieniowaniem słonecznym i utrzymywała bardziej stabilny klimat, niektórzy uczeni sugerują, że do tego zaawansowanego wieku mogła również przyczynić się dieta, brak współczesnych chorób i prostszy tryb życia. Ziemia przed drastycznym upadkiem spowodowanym grzechem i zniszczeniami spowodowanymi potopem mogła być bardziej odpowiednim miejscem do długowieczności, nie tylko fizycznej, ale i duchowej, gdyż ludzie mieli bardziej bezpośrednią więź z Bogiem i Jego stworzeniem. Rzeczywistość ta uległa całkowitej przemianie po powodzi, kiedy atmosfera ziemska uległa drastycznej zmianie, a długość życia człowieka uległa skróceniu. Wkrótce po potopie zaczęły szybko płynąć wieki. Sem, syn Noego, żył sześćset lat, Arfaksad czterysta trzydzieści osiem, i od tego czasu oczekiwana długość życia kolejnych pokoleń gwałtownie się zmniejszała, osiągając kulminację w wieku, jaki znamy dzisiaj, czyli około siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, jak wspomniano w Psalmie dziewięćdziesiąt, dziesięć. To pokazuje, jak potop nie tylko oczyścił ziemię z grzechu, ale także zapoczątkował nową erę dla ludzkości w zakresie jej relacji z czasem i śmiertelnością. Dlatego biblijna długowieczność przed potopem to nie tylko ciekawe dane. Wskazują na rzeczywistość zupełnie odmienną od naszej, gdzie życie toczyło się znacznie wolniej, a bliskość boskości zdawała się w niezwykły sposób przedłużać ludzką egzystencję. Szczegóły te zachęcają nas do refleksji nad pierwotnym planem Boga dla ludzkości oraz nad tym, jak grzech i sąd głęboko zmieniły naszą ziemską sytuację. Ale dlaczego ludzie żyli tak długo? Istnieje kilka teorii próbujących wyjaśnić tę imponującą długowieczność. Jednym z najbardziej akceptowanych wyjaśnień jest to, że w tamtym czasie Ziemia miałaby zupełnie inne środowisko. Wielu wierzy, że wokół planety znajdował się swego rodzaju koc parowy, chroniący ją przed promieniowaniem słonecznym i tworzący umiarkowany i wilgotny klimat. Według relacji biblijnej ta warstwa pary rozproszyłaby się podczas potopu, kiedy otworzyły się gapy i niebios.
Po powodzi warunki klimatyczne Ziemi zmieniły się drastycznie, czyniąc środowisko mniej korzystnym dla życia człowieka, co przyczyniło się do skrócenia średniej długości życia. I nie zapomnij zaopatrzyć się w cyfrową książkę Wielkie Oszustwo. Jak świat zostanie uwiedziony przez Antychrysta. Bardzo ważne jest, abyś zaopatrzył się w nią już teraz, zanim skończą się jednostki. Innym intrygującym punktem dotyczącym świata przedpotopowego była bliskość istoty ludzkiej do boskości. Biblia pokazuje nam, że przed potopem Bóg przemawiał bezpośrednio do niektórych ludzi. Porozumiewał się z Adamem i Ewą, udzielał wskazówek i ostrzeżeń Kainowi, rozmawiał z Enochem i oczywiście wybrał Noego do wielkiej misji. Te bezpośrednie spotkania z Bogiem pokazują nam czasy, kiedy niebo wydawało się znacznie bliżej ziemi. Ale także w tym okresie miało miejsce tajemnicze i kontrowersyjne wydarzenie – zjednoczenie synów Bożych i córek ludzkich, w wyniku którego narodzili się olbrzymy znani jako Nefilim. Ale kim byli ci synowie Boży? A kim byli ci giganci, Nefilim? Chociaż istnieją różne interpretacje, wielu wierzy, że synami Boga byli upadłe anioły, które w buncie przeciwko Stwórcy stąpiły na ziemię i spłodziły dzieci z ludzkimi kobietami, tworząc rasę istot hybrydowych o niezwykłej sile i wzroście. Giganci ci byli znani ze swojej przemocy i korupcji i odegrali ważną rolę w moralnej degradacji ludzkości, której kulminacją była potop. Fascynująca jest myśl, że ten niebiański bunt, który rozpoczął się w najwyższych sferach, miał konsekwencje, które rozprzestrzeniły się na całe stworzenie, głęboko wpływając na historię ludzkości. Kiedy Lucyfer, obecnie szatan, został wyrzucony z nieba, nie tylko pogodził się ze swoim upadkiem. Odtąd starał się zniszczyć wszystko, co stworzył Bóg, a zwłaszcza człowieka, stworzonego na obraz i podobieństwo Boże. Dla szatana atakowanie ludzkości było sposobem bezpośredniego dotarcia do Boga i próbą zniekształcenia i zepsucia arcydzieła boskiego stworzenia. Zatem wkrótce po stworzeniu pierwszego mężczyzny i pierwszej kobiety, Adama i Ewy, szatan dostrzegł okazję do wprowadzenia swego planu w życie. Wiedząc, że ludzkość została ustanowiona gubernatorem ziemi, zdał sobie sprawę, że najlepszym sposobem na zaszkodzenie planowi Bożemu byłoby doprowadzenie Adama i Ewy do grzechu, zrywając doskonałą komunię, jaką mieli ze Stwórcą. Szatan, posługując się wężem, najbardziej przebiegłym ze zwierząt, zasiał wątpliwości w umyśle Ewy, sugerując, że Bóg ukrywa przed nimi coś, co upodobni ich do bogów. Poznanie dobra i zła. Ta pierwsza pokusa była decydującym momentem w historii ludzkości. Szatanowi, wielkiemu zwodzicielowi, udało się uwieść Ewę, która w końcu zjadła zakazany owoc i dała go Adamowi. Ich nieposłuszeństwo miało druzgocące skutki dla całej ludzkości. Oddzielenie od Boga, wejście grzechu na świat a wraz z nim śmierć. W ten sposób szatan osiągnął to, czego chciał, zepsucie Bożego stworzenia i przejęcie władzy nad ziemią, którą powierzono Adamowi. Od tego momentu wojna duchowa pomiędzy Królestwem Bożym a Królestwem Ciemności stała się częścią ludzkiej rzeczywistości. To, co kiedyś było niewidzialnym konfliktem duchowym, miało teraz fizyczne i namacalne konsekwencje na ziemi. Biblia pokazuje nam, że w miarę upływu pokoleń wpływ szatana rozprzestrzeniał się coraz bardziej. Ziemię zaczęła wypełniać przemoc, korupcja i zło. Grzech dotknął nie tylko jednostki, ale także struktury społeczne i rodzinne, prowadząc ludzkość do coraz większego oddalania się od Boga. To zepsucie jest widoczne w pierwszych pokoleniach po Adamie i Ewie. Grzech Kaina, który z zazdrości i gniewu zamordował swego brata Abla, był jednym z pierwszych bezpośrednich przejawów tego złego wpływu. Kain, odmawiając Bożego skarcenia, wybrał drogę buntu i przemocy, ustanawiając wzór nieposłuszeństwa, za którym podążało wielu po nim. Ród Kaina wyróżniał się ekspansją cywilizacji ludzkiej, ale także oddaleniem się od Boga i pogłębieniem grzechu. Tymczasem drugi syn Adama i Ewy, Set, był ojcem odrębnego rodu, który starał się podtrzymywać wielbienie prawdziwego Boga. Ten podział pomiędzy dwiema liniami, dziećmi bożymi i dziećmi ludzkimi, stał się cechą charakterystyczną rosnącej bitwy pomiędzy dobrem a złem na ziemi. Jednak z biegiem czasu nawet wśród rodu Seta nasiliło się zepsucie. Doniesienia biblijne mówią o czasach, gdy na ziemi panowała przemoc i niemoralność, do tego stopnia, że Bóg żałował, że stworzył człowieka. Kulminacją tego okresu było pojawienie się Nefilim, potężnych i brutalnych gigantów, którzy według wielu uczonych narodzili się ze związku pomiędzy synami bożymi, prawdopodobnie upadłymi aniołami i córkami ludzkimi. Istoty te dodatkowo przyczyniły się do zepsucia ziemi, przenosząc epokę ciemności i chaosu, w której dominowała przemoc i zło. To właśnie w tym kontekście Bóg postanowił oczyścić ziemię poprzez potop, ocalając jedynie Noego i jego rodzinę, którzy nadal chodzili z Bogiem. Bunt Lucyfera i późniejsza wojna duchowa, która toczyła się na ziemi, były niewątpliwie katalizatorami wielkiego sądu potopu. Powódź była zarówno aktem sprawiedliwości, jak i miłosierdzia. Niszcząc zepsutą ludzkość, Bóg zaoferował także nową szansę dla ziemi, nowy początek z Noem i jego rodziną. Jednak ludzkie serce, nawet po potopie, nadal będzie polem bitwy pomiędzy dobrem a złem.
Szatan, choć pokonany w niebie, nie poddał się w próbie zniszczenia Bożego stworzenia. Ta duchowa wojna trwa do dziś i każdy człowiek jest w nią zaangażowany, niezależnie od tego, czy jest tego świadomy, czy nie. Szatan w dalszym ciągu działa jako Bóg tego świata, starając się zaślepić umysły, zwieść i zepsuć. Jednak ostateczne zwycięstwo Boga zostało ogłoszone od początku, kiedy obiecał, że z nasienia niewiasty wyjdzie ten, który zmiażdży głowę węża. Jezus Chrystus, obiecany Mesjasz, wypełnił tę obietnicę, pokonując moc grzechu i śmierci poprzez swoje życie, śmierć i zmartwychwstanie. Wojna duchowa jeszcze się nie skończyła, ale zwycięstwo zostało już zapewnione przez Chrystusa, który zatriumfował nad szatanem i siłami ciemności. Ostateczna bitwa zakończy się podczas drugiego przyjścia Chrystusa, kiedy powróci, aby sądzić wszystko i całkowicie przywrócić Królestwo Boże. Do tego czasu walka trwa, ale ci, którzy są w Chrystusie, powołani są do przeciwstawienia się diabłu, odziani w zbroję Bożą, uczestnicząc w tej duchowej wojnie aż do dnia, w którym Królestwo Boże zostanie w pełni ustanowione i każde kolano się ugnie przed Panem, prawdziwym Królem. Od tego momentu zepsucie ludzkiego serca zaczęło szerzyć się coraz głębiej i szerzej. Kain, odrzucając Boże napomnienie i wybierając drogę przemocy, stał się symbolem buntu przeciwko Bogu, ponosząc ze sobą konsekwencje swoich czynów. Za karę Kain został skazany na tułaczkę po ziemi, naznaczony przez Boga, aby nikt go nie zabił. Choć oszczędzono mu natychmiastowej śmierci, jego życie naznaczone było niepokojem i oddzieleniem od Boga, co odzwierciedlało duchowy stan ludzkości po upadku. Kain, nawet jako zbieg, dał początek rodowi, który wyróżniał się budową miast i innowacjami kulturowymi, ale także ciągłym buntem przeciwko Bogu. Jego potomkowie nie szukali pojednania ze Stwórcą, a świat stawał się coraz bardziej pełen przemocy, niemoralności i nieposłuszeństwa. Wśród jego potomków wyróżnia się Lamech, pierwszy człowiek, o którym mowa w Biblii, który praktykował poligamię i chełpił się popełnieniem morderstwa, co wskazuje, jak grzech zakorzenił się głęboko w stosunkach międzyludzkich. Podczas gdy ród Kaina podążał ścieżką dystansowania się od Boga, Adam i Ewa mieli innego syna, Seta, który zapoczątkował ród ludzi pragnących chodzić Bożymi drogami. Narodziny Seta opisane są jako swego rodzaju odrodzenie nadziei, zwłaszcza gdy narodził się jego syn Enosz, a ludzie ponownie zaczęli wzywać imienia Pana.
Ten kontrast między rodem Kaina i Seta uwydatnia rosnący podział między tymi, którzy podążali ścieżką prawości, a tymi, którzy pogrążyli się w zepsuciu. Jednak z biegiem czasu nawet potomkowie Seta zaczęli ulegać wpływowi rosnącego zła na świecie. Duchowe zepsucie nie ograniczało się do rodu Kaina, ale rozprzestrzeniło się po całej ziemi. Biblia opisuje, że wielka była niegodziwość człowieka na ziemi i wszelkie wyobrażenia jego serca były ustawicznie złe. R D Z sześć, pięć. Ten stan degradacji moralnej osiągnął tak poważny punkt, że Bóg pożałował, że stworzył człowieka i postanowił sprowadzić potop, aby oczyścić ziemię. W tym okresie narastającej deprawacji pojawili się Nefilim, olbrzymy, które według wielu interpretacji powstały w wyniku zjednoczenia synów Bożych i, i córek ludzkich. Trwa wielka debata na temat tożsamości tych synów Bożych, a niektórzy uczeni sugerują, że byli to upadłe anioły, które mieszając się z ludzkością, stworzyły hybrydową rasę potężnych i brutalnych istot. Ci Nefilim jeszcze bardziej przyczynili się do przemocy i zepsucia, które dominowały nad światem, wywołując gniew Boży. Jednak pośród tego chaosu był człowiek, który wyróżniał się sprawiedliwością i posłuszeństwem – Noe. Biblia mówi nam, że Noe chodził z Bogiem, będąc sprawiedliwym przez wszystkie swoje pokolenia. Był bezpośrednim potomkiem Seta, a jego życie naznaczone było niezachwianą wiarą, nawet w obliczu świata pogrążającego się w grzechu. Kiedy Bóg postanowił zniszczyć ziemię potopem, Noe został wybrany na wybawiciela swojej rodziny i zwierząt, zachowując życie na nowy początek po Bożym wyroku. Bóg dał Noemu szczegółowe instrukcje dotyczące budowy arki, gigantycznej łodzi, która miała pomdrugieścić jego rodzinę i próbki wszystkich żywych stworzeń na ziemi. Noe przez wiele lat pracował nad budową arki, głosząc jednocześnie ludowi o zbliżającym się sądzie i konieczności pokuty. Jednak jego przesłanie zostało zignorowane, a ludzie kontynuowali zło i przemoc, drwiąc z Noego i jego wiary. Kiedy w końcu nadszedł potop, wody pokryły całą ziemię, niszcząc wszystko, co się na niej znajdowało z wyjątkiem tego, co znajdowało się wewnątrz arki. Wyrok był surowy, ale był także aktem miłosierdzia, ponieważ Bóg oczyszczał świat, aby umożliwić nowy początek. Noe, jego rodzina i zwierzęta przebywali w arce przez stu pięćdziesięciu dni, aż wody zaczęły opadać i w końcu wyruszyli, aby ponownie zaludnić ziemię. Historia Noego i potopu stanowi dobitne przypomnienie, że nawet pośród najgłębszych ciemności moralnych i zepsucia Bóg zawsze oferuje szansę zbawienia tym, którzy szukają Jego oblicza i chodzą Jego drogami. Przymierze, które Bóg zawarł z Noem, symbolizowane przez tęczę, jest obietnicą, że nigdy więcej nie zniszczy świata wodą i że Jego łaska będzie nadal dostępna dla tych, którzy się do Niego zwrócą.
Jednak duchowa wojna między dobrem a złem trwała nawet po potopie. Serce ludzkie nadal nosiło znamię grzechu, a walka pomiędzy Królestwem Bożym a Królestwem Ciemności trwała nadal. Historia Noego to tylko jeden rozdział w znacznie większej narracji, której kulminacją jest przyjście Jezusa Chrystusa, Zbawiciela, który ostatecznie przyniesie ostateczne rozwiązanie problemu grzechu i śmierci. Przez Chrystusa ludzkość ma szansę odzyskać komunię z Bogiem, coś, co zostało utracone w ogrodzie Eden. Jest wypełnieniem obietnicy złożonej na początku dziejów, kiedy Bóg zapowiedział, że potomstwo niewiasty zmiażdży głowę węża. Wojna duchowa, która rozpoczęła się buntem Lucyfera, znajduje swoje rozwiązanie na krzyżu, gdzie Jezus zwyciężył grzech i śmierć, zapewniając ostateczne zwycięstwo wszystkim, którzy w Niego wierzą. Historia Noego uczy nas zatem o Bożej sprawiedliwości, ale także o Jego miłosierdziu. Przypomina nam, że chociaż świat może wydawać się pogrążony w grzechu i zepsuciu, Bóg zawsze ma plan odkupienia dla tych, którzy Go szukają. I tak jak Noe został powołany, aby przygotować się na potop, tak i my jesteśmy wezwani, abyśmy byli gotowi na powrót Chrystusa, ostateczny moment, kiedy całe stworzenie zostanie odnowione, a walka duchowa zostanie ostatecznie zakończona ostatecznym zwycięstwem Królestwo Boże. Po potopie świat doświadczył nowego początku, ale piętno grzechu nadal pozostało w sercach ludzkości. Noe wraz ze swoją rodziną stał się punktem wyjścia do odbudowy życia na ziemi. Przymierze, które Bóg zawarł z Noem, było nie tylko paktem o ochronie życia, ale także zobowiązaniem wobec całego stworzenia. Tecza, symbol tego przymierza, pozostaje do dziś przypomnieniem, że Bóg nie zniszczy ponownie ziemi przez powódź. Jednakże pomimo tego nowego początku ludzkość nadal będzie musiała stawić czoła konsekwencjom grzechu. Po potopie synowie Noego, Sem, Cham i Jafet, otrzymali zadanie ponownego zaludnienia ziemi. I tak jak przed potopem, ludzkość wkrótce ponownie oddzieli się od Boga. Na przykład Ham brał udział w wydarzeniu, w wyniku którego na jego potomków spadła klątwa, co zrodziło wielu ludzi, którzy później stali się wrogami Izraela. Jednym z najbardziej znanych wydarzeń po powodzi była budowa wieży Babel. Potomstwo Noego szybko się rozmnażało i wkrótce ludzie zaczęli łączyć siły, aby zbudować wieżę, która i sięgałaby niebios. Ten monumentalny projekt był nie tylko próbą ugruntowania pozycji zamożnej cywilizacji, ale także symbolizował próbę człowieka na równi z Bogiem. Wieża Babel reprezentuje ludzką dumę i bunt przeciwko boskiemu planowi.
Bóg, widząc pychę człowieka i jego zamiar wywyższenia się ponad swoją wolę, pomdrugeszał języki ludzi i rozproszył je po powierzchni ziemi. To nie tylko wstrzymało budowę wieży, ale także zapoczątkowało różnorodność języków i narodów, która ostatecznie rozprzestrzeniła się na cały świat. Ludzkość, która próbowała zjednoczyć się w buncie przeciwko Bogu, została podzielona i rozproszona. Nawet w obliczu tej ciągłej separacji, Bóg nigdy nie przestał szukać sposobów na pojednanie z człowiekiem. Rozpoczął nowe plany odkupienia, wybierając Abrahama z linii Simy na ojca wielkiego narodu. Abraham został wezwany do opuszczenia swojej ziemi i udania się do ziemi obiecanej przez Boga, gdzie miał być początkiem ludu dla niego oddzielonego. Z tego przymierza z Abrahamem narodzi się naród Izraela, przez którego Bóg przyniesie światu obietnicę odkupienia. Historia Noego i odbudowa ludzkości po potopie uczy nas, że nawet pośród zagłady zawsze jest nadzieja na nowy początek. Noe poprzez swoje posłuszeństwo stał się narzędziem służącym do zachowania życia i Bożego planu. Nawet po potopie Bóg nie opuścił ludzkości, ale nieustannie stwarzał możliwość odkupienia, którego kulminacją były wieki później narodziny Jezusa Chrystusa, obiecanego Zbawiciela. Tecza jest zatem nie tylko symbolem starożytnego przymierza, ale także stałym przypomnieniem o miłosierdziu i cierpliwości Boga. Uczy nas, że pomimo ludzkiego buntu i pychy, Bóg zawsze oferuje drogę powrotną. Historia potopu, wieży Babel i późniejszych przymierzy z Abrahamem i jego potomstwem wskazuje na Boga, który nigdy nie rezygnuje ze swojego planu zbawienia ludzkości. Jeśli zastanowiłeś się nad tymi lekcjami i poruszyła cię ta historia, nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybuj kanał i udostępnij tę wiadomość znajomym i rodzinie. Razem możemy dalej studiować Słowo Boże i wzrastać w zrozumieniu. Niech Bóg wam obficie błogosławi.